Siema, z tej strony Pogri, a to już drugi odcinek serii Typowe Składy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać Bundesligę, co zapraszam. Na bramce zagra René Adler, zawodnik bardzo polecany na Futheadzie, jego statystyki są bardzo dobre. Środkowa obrona to Boateng i Dante, zawodnicy, którzy mają po trzy gwiazdki sztuczek, zarąbiste główki i naprawdę niezłą zwrotność. Lewa obrona to Jansen, prawa to Piszczek. Na środkowym pomocniku defensywnym zagra nie kto inny jak Luis Gustavo. Lewym pomocnikiem będzie były zawodnik Hamburgeru Sportverein, czyli Elia. Na napadzie zagra Lewandowski i Aubameyang. No jak widzicie, nie są zapełnione pozycje środkowego pomocnika ofensywnego i prawego pomocnika. A na tym miejscu będą moim zdaniem dwie wisienki na torcie, czyli trudno się domyślić kto, ale ja wam uświadomię to teraz. Team of the Season Volland, zawodnik, który, który rozwala po prostu system. Tempo jest średnie, ale strzały ma naprawdę zarąbiste. Podania są miodzio, dribbling nawet nawet, główki naprawdę wow. Jak na skrzydłowego są zarąbiste. Trzy gwiazdki słabszej nogi i trzy gwiazdki sztuczek. No, mogły być cztery gwiazdki sztuczek, no ale to nic. On tak dobrze ustawia się na pozycji, tak się umie przepchać i agresja u niego jest naprawdę dobra. Masakra. Polecam serdecznie. No i ostatnim zawodnikiem będzie Team of the Season Raffael. Zawodnik Borussii Mönchengladbach. Brazylijczyk, osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt strzału, siedemdziesiąt osiem podań, dziewięćdziesiąt dribbling i siedemdziesiąt jeden główek. Te statystyki robią z tego zawodnika bestię. Tempo czuł, że jest trochę wyższe. Strzały są masakrycznie dobre. Longshoty bez komentarza. Takie są dobre. Podania mogą być. Dribbling rozwala system. Główki na metr siedemdziesiąt cztery, no to one są lepsze niż Neymar. Ma, choć ma ten sam wzrost, ale dobrze. Cztery gwiazdki yy, sztuczek i cztery gwiazdki słabszej nogi. Masakrycznie dobre. Zawodnik kupiony za szesnaście tysięcy pięćset. No to tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, siema.